Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj już rozpocząłem sadzenie melisy lekarskiej. I teraz sobie po prostu dalej już uprawiam agregatem. O, tutaj wczoraj tylko było zrobione gruberem, żeby tą ziemię zruszyć. I teraz jeszcze równam agregatem. A to zaczynało trochę przekropywać, więc dalej nie robiliśmy. A teraz jest akurat przerwa. To sobie przejadę w tom i z powrotem, taki pasek. Wolę to robić na bieżąco. Też będę najwyżej wracał, to wam pokażę sadzarkę i jak wygląda rozsada. Bo chyba nigdy nie pokazałem, jak w skrzynce wygląda. Około godziny w jedną stronę jadę. To wiadomo, ten pierwszy przejazd był najgorszy, bo to trzeba ustawić głębokość, wszystko, żeby też dobrze dociskało te sadzonki. Jeszcze parę przejazdów bym zrobił, ale po prostu jak dojadę w tamtą i z powrotem, to nie wiem, czy bym znacznik miał, a po, nie chcę potem nakrzywić za bardzo na tym polu. No i John Deere po tej kalibracji też naprawdę już dużo fajniej tą skrzynię zmienia. Teraz też pewnie będziemy sadzili przez dwa dni, może trzy dni się uda. Jak jest takie okienko pogodowe, można powiedzieć. Bo zapowiadali u nas dwa dni deszczu, tam trochę popadało. I teraz niby miał cały tydzień, ale coś się zmieniło i dlatego sadzę tyle, ile mogę. Tak to, to na bieżąco wyrywamy. W tunelu wcześniej wyrywaliśmy sadzonkę. Że jest pogoda, to wolimy to zasadzić ile się da. No, tam sadzonka tydzień czasu spokojnie w skrzynkach może postać. Tylko tam najwyżej ją trochę zlewać po pierwszym dniu. A też nie za dużo, bo ona jak jest gęsto w skrzynkach ułożona, to żeby wam nie zaczęła butwa wchodzić.
Teraz tylko tak płyciej, żeby nie ten. Żeby to wyrównać ładnie. No i też ta ziemia teraz będzie jakoś przesychała sobie. Zanim tu dojadę, to jeszcze pewnie z cztery godziny, nawet pięć. A i tu jest też ten kawałek po oborniku, tak jak jest teraz właśnie zrobione tym gruberem, to od granicy do tego, można powiedzieć, słupa, jak idzie, równo ze słupem jest rozrzucony obornik. I no, też będziemy mieli porównanie, jak ta melisa w ogóle wypada. O, wam pokażę właśnie, jak wygląda ta sadzarka. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo dość mocno wieje. Czy takie podmuchy nachodzą. O, no to tak wygląda sadzarka. Ona już chyba jest tak, jak rodzice tam zaczynali tworzyć gospodarstwo, to ona jest od tego czasu praktycznie, bo zawsze mieli już jakieś zioła, to był właśnie lubczyk. No i tylko, że jak sadziliśmy lubczyk i arcydzięgiel kiedyś tą sadzarką, to były cztery te krótkie po prostu na szerokości. A jak chcemy gęścią, to tu jest to wydłużone jedno siodełko i jest tak sadzona. No ona bardzo ładnie dociska. To potem jeszcze zawsze wałujemy, żeby rozgarnąć to. Mamy rozstaw, zmierz dokładny, bo tam też się kilka osób pytało. To rozstaw mam czterdzieści pięć centymetrów. No i też bardzo gęsto staramy się sadzić. Jeszcze dokładnie chyba zero przecinek pięćdziesiąt trzy kilometra na godzinę. Jest to piątka na ślimaku w kubocie. Czasami się zdarzy taka przerwa, no ale to też jak panie biorą ze skrzynki, jakby biorą z ręki, ale tak to, to jest gęsto. Czasami też jeszcze jak będzie chwila, to się po prostu przejdzie i się podosadza w te miejsca. A to też porównanie. Ta była trzy dni później sadzona melisa, czy cztery, po takiej ulewie. Zobaczcie, jaka jest różnica. To w ogóle trawska wychodziło.
Tylko trawa tu teraz została, to... Bo zobaczcie, jaka jest różnica. cztery dni w sadzeniu i to była ulewa. Sadziliśmy po tej ulewie. Znowu ją przyklapało, przyszły następne deszcze. I o ile jest mniejsza. Jeszcze wam pokażę tą sadzonkę, jak w skrzynce wygląda. O, tak wygląda sadzonka w skrzynkach. No jest po prostu wyrywana z tunelu, jest tylko ją pani rozrywają, o, i pojedynczo potem ją sadzą. Tutaj tylko te kółka dociskają. No. Także myślę, to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się do następnego, cześć!